Piękna kiciuńka. Jeszcze takiej kiciuni to nie miałam nigdy. Cudna kiciunieczka. Cudna kiciunieczka. Hej, pokaż swoją buźkę. Skąd ty się taka piękna wzięłaś, co? Taka piękna. No. Hmm? Jaka piękna, kochana kićka. Moja malutka, hej. Niesłychana po prostu. Niesłychana. No chodź, damy ci jedzonko zaraz, tak? Moja malutka, zaraz poczytamy o tobie. Co to za koteńka jest? <laughs> Co to za koteńka? Kochana, śliczna. Malutka, kochana kiciuńka. Może poznasz się zagadką, tak? Zaraz się po... Śliczna. Kochana kiciulka. Taka milutka kiciulka. Śliczna. A jakie masz oczka? Pokaż mi. Żółte, piękne. Mruczysz? Kochanie, tak mi przykro, że jesteś taka od domu do domu przeganiana, tak? Moje biedactwo. Mam nadzieję, że jak znajdziesz już domek, to już taki na zawsze, wiesz? <laughs> Bardzo miła, kochana kiciunia. Nie chcesz? To ja ci tu jedzonko dałam. Nie masz ochoty jeść? Nie masz ochoty zjeść? Jeszcze nie, tak? Ty jadłaś przed jazd, przed tym. No to trzymaj się rzadko. Ja ci dam tutaj na dół. Aklimatyzuj się. Tu się zapoznawaj z kocim pokojem numer dwa. Tak? Czekaj, zamkniemy do końca, bo... A. Ci zimno będzie. Usiądź sobie na dywaniku. Tu masz dywanik, niunia. Ona pięknie, ona słyszy. Wszystko jest w porządku. Taka kiciunia.